Cześć! Dzisiaj razem z Iskrą pogadamy o tym, jak przygotować psa do zabiegów weterynaryjnych i pielęgnacyjnych. Przede wszystkim zrób to za jego zgodą. Psy często są zestresowane czesaniem, zakraplaniem oczu czy obcinaniem pazurów, ponieważ wrzucamy je na zbyt głęboką wodę i nie dajemy możliwości odmowy. Pokażę Ci, jak zbudować z psem bezpieczny schemat, dzięki któremu poczuje się zrozumiany i zgodzi się na wykonanie przy nim podstawowych czynności. Przede wszystkim zawsze najpierw pozwól zapoznać się psu z narzędziem, którego będziesz używać. Możesz go nawet nagrodzić za zainteresowanie się nim. Wypracuj z psem sygnał na rozpoczęcie sesji. Może być to na przykład dotknięcie nosem ręki lub położenie się przed tobą na kocu. Dzięki temu Twój pies będzie wiedział, że właśnie zaczynacie pracę. Wszystkie czynności podziel na kilka małych kroków, jest, i często nagradzaj za nie psa. Pamiętaj o przerwach. Możesz na przykład odrzucić psu jedzenie i zobaczyć, czy chętnie do Ciebie wróci. Jeżeli tak, możesz kontynuować powtórki. Jeżeli zobaczysz, że Cię ociąga albo jest troszeczkę podejrzliwy, przerwij pracę i wróć do niej za kilka dni. Pamiętaj, by uszanować każdą odmowę. Jeżeli Twój pies oderwie nos, ok, to natychmiast przerwij czesanie. Sesje powinny być krótkie i przyjemne dla psa. Podnoś poprzeczkę stopniowo. Dzięki za oglądanie. Obserwujcie nas po więcej i zostawcie lajka. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach.